Standardowe kampanie produktowe mają pewną przewagę nad Performance Maxami, szczególnie na początku działań reklamowych. Dają nam więcej informacji o tym, co się dzieje z naszymi reklamami i dają nam więcej kontroli. I dzisiaj będziemy robić analizę takich standardowych kampanii produktowych dla Rafała. Zapraszam. Rafał prowadzi sklep kappersandco.eu. To jest sklep działający w Holandii. Nie znam holenderskiego, więc będę się tutaj posiłkował tłumaczem Google'a wbudowanym w przeglądarkę. Sklep dostarcza wyposażenie do salonów piękności, salonów fryzjerskich, barberów, pedicure, manicure, salony tatuażu itd., itd. I jak wejdziemy sobie na przykład w salon piękności, to tutaj będziemy mieli krzesła czy fotele, światełka, taborety, stoliki. Tutaj sobie pootwierałem już te zakładki w tle, to są tego typu fotele, lampy czy światła, taborety czy foteliki tego typu. No i właśnie szafeczki, stoliki i cała masa akcesoriów i wyposażenia. Rafał prowadzi tę kampanię już od jakiegoś czasu. Ma tutaj 13 kampanii produktowych klasycznych na 13 różnych grup produktów, czy kategorii produktów ze sklepu. To są te kategorie mniej więcej, które widać w nawigacji, czyli to jest bardzo solidnie i rozsądnie podzielone. I patrzymy sobie na ostatnie 30 dni między 3 czerwca a 2 lipca. Budżet każdej z kampanii to jest 5 euro dziennie, co wydaje się być troszeczkę nisko. Jak wrócimy sobie na sklep i wejdziemy sobie chociażby w te krzesła czy fotele i wejdźmy sobie w te elektryczne, no to one widać, to są produkty po 900 euro, po 800 euro, po 1000 euro. Widziałem na sklepie, o nawet tutaj za 2000 euro są. I jak sobie myślimy o tym, że mamy wydać 5 euro dziennie, żeby sprzedawać fotele, które kosztują 1000, 2000 euro, to trochę się to nie zgrywa już tak samym porównaniem, ale same stawki CPC na tego typu produkty będą znacząco wyższe niż na produkty, które kosztują, nie wiem, stówkę czy dwie. Więc te 5 euro dziennie to może być troszeczkę mało, natomiast no rozumiem też, że przy 13 kampaniach to już jest 65 euro dziennie, razy 30 dni, no to już jest 2000 euro około w skali miesiąca. To mogą być duże pieniądze dla kogoś, kto dopiero zaczyna działania reklamowe. No gdybyśmy tu chcieli nawet 50 euro dziennie na każdą kampanię przeznaczyć, no to już nam się robi 20 tysięcy euro miesięcznie. I to są budżety do osiągnięcia, ale zdaję sobie sprawę z tego, że każdy gdzieś zaczyna i to mogą być duże kwoty na początku. Więc spróbujmy zobaczyć, co się da w tych niskich budżetach tutaj powiedzieć. Strategia ustalania stawek to jest manualne CPC z góry na dół, natomiast większość z tych kampanii ma włączony ulepszony CPC, który w kampaniach klasycznych produktowych na ten moment w lipcu 2024 roku już nie działa. Google parę miesięcy temu wycofał ten ulepszony CPC z kampanii produktowych. Docelowo on ma być wykluczony, wycofany ze wszystkich kampanii, więc na ten moment tu tak naprawdę jest z góry na dół CPC ustawiany samodzielnie. Ten ulepszony CPC nie ma żadnego znaczenia. Kampanie klasyczne produktowe dają nam trzy dostępne strategie ustalania stawek. Manualne CPC, Maksymalizuj liczbę kliknięć i docelowy ROAS. Na docelowy ROAS potrzebujemy mieć dużo danych. To jest strategia, która się optymalizuje pod konwersję i ona musi mieć dane o tych konwersjach, żeby działała optymalnie. Dlatego na początek zalecam albo manualne CPC, tak jak tutaj. Można też wykorzystać maksymalizuj liczbę kliknięć, natomiast ta strategia zmaksymalizuj liczbę kliknięć, ona też ma swoje minusy. Na przykład może się optymalizować pod niskiej jakości ruch, no bo po prostu ma dowieść go jak najwięcej. Natomiast można ją na jakiś czas uruchomić, żeby zobaczyć mniej więcej, jakie stawki, jakie średnie CPC potrzebujemy trzymać w tej kampanii, żeby być konkurencyjnym. Ja bardzo lubię tę kampanię zaczynać od strategii manualnego CPC. I teraz, zanim przejdziemy sobie do wyświetleń i kliknięć i całej reszty, to zwróćcie uwagę, że tutaj przez cały ten miesiąc było widać raptem 7 konwersji o łącznej wartości 7. Czyli każda konwersja miała wartość dokładnie 1. Jak sobie przejdziemy do konwersji, jakie my tutaj w ogóle rejestrujemy na koncie, no to się okazuje, że zakup jest dodany jako podstawowy, ale nie było praktycznie żadnego zakupu zarejestrowanego. Jak sobie tutaj jeszcze na status najedziemy, no to tu nie ma żadnych konwersji, które w ostatnim czasie zaszły. I to jest bardzo, bardzo źle. No to jest główna konwersja, pod którą my chcemy się optymalizować w sklepie. I o ile w biznesie usługowym jesteśmy w stanie sobie mniej więcej prowadzić kampanię na słowa kluczowe, na konkretne hasła i nie śledzić tych konwersji tak dokładnie, to ograniczy to nasze kampanie, ale nie uniemożliwi osiągnięcia fajnych wyników. O tyle w biznesie takim e-commerce'owym, sklepie internetowym, no tutaj my musimy mieć te dane o zakupach, no bo inaczej nie jesteśmy w stanie powiedzieć, które produkty się sprzedają, jak się sprzedają, jakie mamy ROASy, czy to w ogóle jest opłacalne to, co my robimy. Widać, że zbiera się konwersja na dodanie do koszyka. Było tych koszyków w tym czasie 149 o łącznej wartości 12 900 euro. Przypominam, że konto jest w euro, więc to będą wartości w euro. Mamy też stronę płatności, czyli jakaś akcja na rozpoczęcie realizacji płatności. I tych konwersji jest tylko 5. One są zaimportowane z Google Analytics 4 i powiedziałbym, że to jest coś bardzo niepokojącego, że ze 150 produktów dodanych do koszyka myśmy tylko pięciu tylko klientów zdecydowało się na rozpoczęcie płatności. Ale jak sobie tu najedziemy na stan, no to tutaj dowiadujemy się, że Google Analytics 4 zostało gdzieś tam po drodze rozłączone i w międzyczasie te konwersje przestały się zbierać, także no, te wartości są dla nas nic nieznaczące. Tu mamy jeszcze jakieś dodatkowe konwersje, pojedyncze wartości z wizytówki Google Moja Firma, czy profilu Google w mapach, tak to się teraz nazywa. One nas nie interesują, to nie są istotne konwersje dla sklepu internetowego. To, no wiecie, jakieś kliknięcie w numer telefonu, czy wyznaczenie trasy do sklepu. Nas najbardziej interesują te konwersje dotyczące zachowania na sklepie, dodanie do koszyka, zakupy, te akcje. No tutaj przy analizie tego konta będę się skupiał zatem na tych koszykach i przyjmę sobie takie założenie, że 20% tych produktów dodanych do koszyka zakończyło się konwersją, czyli 20% z tych 149 To jest jakieś 30 zakupów o łącznej wartości no 13 tysięcy na 5, to jest jakieś 2,5 tysiąca euro. Więc wróćmy sobie do widoku kampanii i popatrzmy sobie na te kampanie. Kampanie w tym czasie wydały 288 euro, czyli mamy 2,5 tysiąca, to jest ta szacunkowa wartość naszych zarobków, przychodów. Podzielimy to przez 288 euro, które były kosztem kampanii w tym czasie. To nam daje ROAS z rzędu tam 8, 8, 6, 8, 7. No i czy to jest dobry wynik, czy to jest zły wynik? No, dużo zależy od tego, jaka jest marża na sklepie, bo samo 8 no wydaje się być ok, ale to czy kampanie już zarabiają na siebie, no to to zależy od marży. Ja wiem od Rafała, że marża na jego produktach na sklepie to jest około 25% i ten ROAS minimalny, który my musimy osiągnąć, żeby przy takiej marży wyjść na zero, no to jest 1 podzielone przez marżę, czyli 1 przez 0,25. No i ja tu jeszcze dodaję podatek VAT 23%, dlatego że wartość konwersji na sklepie jest raportowana z VAT-em, którym potem tak płacimy do skarbówki, więc tutaj wychodzi nam, że minimalny ROAS to jest troszeczkę poniżej 5, przyjmijmy 5. Jeżeli minimalny ROAS jest 5, a kampanie osiągają około 8, no to to jest bardzo dobre miejsce. To już taka sytuacja uzasadnia nam zwiększanie wydatków na reklamy, no bo reklamy zarabiają na siebie, generują jakiś zysk, no i wtedy ten zysk można reinwestować z powrotem w reklamy, żeby one jeszcze więcej tego zysku generowały. To jest bardzo zdrowa sytuacja. Jeżeli w takim momencie, przy tak niskich budżetach my już widzimy faktycznie takie wyniki, to to jest bardzo optymistyczny, bardzo dobry sygnał. Zaznaczam, to jest mój szacunek, to jest taka estymata na podstawie produktów dodanych do koszyka. To nie musi być prawda, więc główne moje zalecenie dla Rafała będzie tutaj poprawić to śledzenie konwersji, naprawić ten błąd ze śledzeniem konwersji, no bo bez tych danych o sprzedaży my będziemy zawsze we mgle. Ale wróćmy sobie teraz już do statystyk, zobaczmy sobie, co te kampanie tutaj poosiągały. Widać trochę skośny rozkład, czyli mamy jedną kampanię, która miała 37 tysięcy wyświetleń, 500 kliknięć. Kolejne kampanie już tam miały tylko po kilkanaście tysięcy wyświetleń i po około 150-200 kliknięć, a potem tych 5 czy 6 kampanii, aha, bo mamy ich w sumie 13, to żebyśmy widzieli wszystkie, no to ta druga połowa kampanii, ta dolna część tabeli, no to tutaj już mamy raptem po 20, 30, 50 kliknięć w skali miesiąca i tak naprawdę nie wydajemy całego budżetu. No, 5 euro razy 30 dni to jest 150 euro miesięcznie, a te kampanie wydały no, tam około 10 euro każda. Więc nawet ta kampania pierwsza, która miała tych kliknięć najwięcej, ona też nie wydała całego budżetu, tak? Więc wydatki tutaj są bardzo ograniczone. Jeżeli w tych ograniczonych wydatkach my już mamy takie fajne konwersje, to jest bardzo dobry znak. Na konwersje czy współczynniki konwersji no nie będę patrzył, no bo to nie jest śledzone poprawnie. Możemy co najwyżej patrzeć na kolumnę wszystkie konwersje, bo to nam będzie mówiło, głównie to będą dodania do koszyka, 150 z tych 180 to będą dodania do koszyka, a możemy sobie jeszcze dodać, o tutaj mam kolumnę wartość wszystkich konwersji i wartość wszystkich konwersji przez koszt, czyli to będzie wartość tych dodanych koszyków i taki, powiedzmy, że ROAS na tych koszykach, przy czym no musimy te wartości pomnożyć przez 20%, no bo zakładamy, że 20% koszyków skończyło się zakupem, czyli po prostu podzielić przez 5. No i na przykład dla tej kampanii, która wygenerowała wartość konwersji 2700 euro, podzielić to na 5, to jest około tam 500-600 euro. Bardzo fajny wynik jak na koszt, który tam wyniósł około 66 euro. ROAS wyniósł w tym czasie właśnie około 8. Te dwie kolejne kampanie już mają jeszcze lepszy wynik, jeżeli chodzi o ROAS, no bo 53, 54 podzielić na 5 to będzie powyżej 10, prawie 11, więc ten ROAS jest jeszcze lepszy. W tych kolejnych kampaniach no już trudno to estymować też w ten sposób, bo tych konwersji zaczyna się robić mało. Jeżeli mieliśmy 20 dodania do koszyka, no to już zostają tylko 4 zakupy. No jeżeli po 4 zakupach nasz ROAS wynosi 3, no bo 15 podzielić na 5 to jest 3, no to jeszcze jest trochę za wcześnie, żeby coś tutaj wnioskować. Ale te trzy topowe kampanie, tutaj to wygląda całkiem fajnie. Zwróćcie uwagę, że ta kampania Behandelstoel to jest ta kampania właśnie na te fotele. To jest to, o czym mówiłem na początku. Tu, w odróżnieniu do pozostałych kampanii, mamy dużo mniej tych wszystkich konwersji dodania do koszyka. Tak naprawdę mamy ich 10 razy mniej niż w tej pierwszej kampanii i to prawdopodobnie wynika z tego, że no właśnie są to dużo droższe produkty, gdzie konkurencja jest dużo silniejsza. No po prostu trudno będzie tutaj wygenerować solidne zakupy, no bo są to drogie produkty, one będą się stosunkowo rzadko sprzedawać. Spójrzmy sobie jeszcze na kolumnę udział w wyświetleniach oraz kolumny utrata udziału przez ranking i utrata przez budżet. Udział w wyświetleniach mówi nam o tym, że ze wszystkich sytuacji, w których nasza reklama mogła się wyświetlić, no to jak często się wyświetliła. To jest coś, co nie jest dostępne dla Performance Maxa i dlatego ja bardzo lubię z tego korzystać, kiedy pracuję z kampaniami produktowymi klasycznymi. I tu nie ma dobrych czy złych wartości, to nie jest tak, że 30% to jest źle, a 80% to jest dobrze. To nam raczej mówi o tym, jak duży jest rynek. Czyli na przykład jeżeli myśmy wydali w skali miesiąca, niech będzie te 60 euro na tą kampanię i to nam się przełożyło na 24% wszystkich dostępnych wyświetleń, na które się zakwalifikowaliśmy, no to wiemy mniej więcej, jaki budżet musielibyśmy przeznaczyć, żeby być bardziej konkurencyjnymi i być widocznymi na przykład, nie wiem, 60-70% czasu. Natomiast te wartości tam mniej niż 10% czy okolice 10% to jest dla mnie trochę słabo pod trochę innym kątem, bo w momencie, kiedy użytkownik szuka czegoś w Google i zaczyna doprecyzowywać swoje zapytanie, a zwykle tak to jest, że szukamy na kilka różnych sposobów, no to zaczynamy sobie wyrabiać taką świadomość tego, co się powtarza w tych wynikach wyszukiwania. Pewne firmy, pewne marki, pewne produkty zaczynają nam się wyświetlać już któryś raz i pojawia się to takie uczucie znajomości. Jeżeli nasze reklamy wyświetlają się 10-15% czasu, no to jeżeli użytkownik 5 razy szuka różnych podobnych haseł, no to my się wyświetlimy maksymalnie raz i nie dajemy mu szansy zbudować sobie tego poczucia, że jesteśmy w tych reklamach widoczni. To nie jest coś, co jest bardzo krytyczne, że musimy to mieć, natomiast jest to coś, co na pewno dokłada do skuteczności naszych reklam i z mojego doświadczenia no z reguły kampanie, które mają ten udział niski, działają trochę gorzej, zauważalnie gorzej niż kampanie, które ten udział mają bardzo wysoki.
Utrata przez ranking mówi nam o tym, kiedy nasze reklamy się nie wyświetlają, dlatego że przelicytowała nas konkurencja. Reklamy naszej konkurencji miały wyższy ranking reklamy, czyli były albo lepsze jakościowo, na przykład były bardziej dopasowane, bardziej trafne na zapytanie odbiorcy, albo miały po prostu wyższą stawkę. I to nie jest źle, że my przegrywamy z konkurencją. No przy niskim budżecie rzędu 5 euro, czy tam w Polsce 5 zł dziennie, a to będzie bardzo naturalne, że będziemy większość czasu przegrywać z konkurencją na stawce, no bo nie stać nas, żeby za 5 euro czy 5 zł dziennie kupić wyświetlenia na bardzo szeroką grupę. Natomiast utrata przez budżet mówi nam o tym, że nasze reklamy się nie wyświetliły, bo nas nie było na to stać. I ta kolumna już jest dla mnie ważniejsza, bo mówi mi o tym, że gdybym troszeczkę obniżył moje stawki, to mógłbym uzyskać więcej wyświetleń, ale przy obecnych stawkach, w obecnym budżecie nie mógłbym tego zrobić. Tu jest ciekawostka, bo te kampanie na dole tabeli, one nie wydawały całego budżetu, a mają dosyć wysokie te utraty przez budżet. To jest coś, co często widuję, szczególnie na początku działania kampanii, ale przede wszystkim z niskimi budżetami i z dosyć dużymi stawkami CPC, bo jeżeli mamy budżet rzędu 5 euro dziennie, a nasza stawka wynosi w tej kampanii złotówkę, czy tam 1 euro, 80 eurocentów, no to system widzi, że ten budżet się bardzo szybko wyczerpie i algorytm, system, czy jakkolwiek to nazwać, będzie się bał wyświetlać reklamę, żeby nie przekroczyć tego budżetu za bardzo. Powiedzmy, że nagle ta reklama się wyświetla 1000 razy w ciągu godziny, no i to jest bardzo łatwo wygenerować na przykład 20 kliknięć z tej reklamy, które by kilkukrotnie przekroczyły ten budżet, więc system przy takim niskim budżecie i stosunkowo wysokiej stawce może jeszcze nie zużywać budżetu, a już się bać, że ten budżet zaraz zostanie zużyty, więc tutaj akurat w przypadku tych kampanii ta kolumna mówi mi raczej o tym, że ten budżet jest po prostu za mały w stosunku do stawek, które my chcemy stosować, i no, to nie jest miarodajne. Natomiast no, generalnie na koncie ten udział w wyświetleniach jest stosunkowo niski, bardzo dużo przegrywamy z konkurencją. Praktycznie nie jesteśmy widoczni na pierwszej pozycji wyszukiwań, tu z góry na dół jest mniej niż 10%. Google nam nie poda dokładnej wartości, jeżeli tu jest mniej niż 10%. Nie wiemy, czy to jest 1%, 3% czy 9,5%, ale no, widząc te stawki i te budżety, to jest raczej mniej niż 0,01%, to jest raczej 0%. Więc ewidentnie jest to duże pole do wzrostu, jeżeli chodzi o widoczność i zasięgi. Możemy dokładać budżetów, zwiększać stawki, będziemy wtedy bardziej konkurencyjni, będziemy mniej tracić wyświetleń przez ranking, będziemy mieli większe udziały w wyświetleniach, no i dzięki temu będziemy mieć więcej kliknięć i prawdopodobnie konwersji. Obecnie te kampanie, które chodzą, są bardzo zdrowe pod kątem konwersji i jeżeli bierzemy pod uwagę te szacunkowe wartości na podstawie dodań do koszyka, jest to miejsce, w którym ja bym sugerował po prostu już zacząć je skalować, dokładać tych budżetów, skalować te budżety, no i po prostu generować więcej sprzedaży. Dobra, przeanalizujmy sobie może którąś kampanię tak bardziej szczegółowo w środku. Weźmy sobie to Beauty PLA, to jest po prostu cała kampania, cała kategoria Beauty Salon. Są wszystkie podkategorie wrzucone Poza tym Behandelstoelen, czyli tymi fotelami, które mamy właśnie na ekranie. I tak, mamy jedną grupę reklam, co jeżeli mamy kilka podkategorii, to ja bym tutaj proponował nawet powydzielać każdą podkategorię do osobnej grupy reklam, tak żeby nam się to łatwiej analizowało. Jak sobie wejdziemy tutaj w Beauty Salon, to mamy grupy produktów. No i tu mamy po prostu cały Beauty Salon, 248 produktów i jakieś tam statystyki. Wejdźmy sobie w wyszukiwane hasła i zobaczmy, kiedy i na co wyświetlały się reklamy. Ja się tutaj też będę posiłkował Google Translate'em, przetłumacz na język angielski. I mamy tak. Pierwsze topowe pozycje są okupowane przez takie hasło jak White Sweatband, czyli biała przepaska, biała opaska. Dopiero później pojawiają się jakieś inne. I tak naprawdę jak sobie spojrzymy na te hasła, to nie dość, że one są wszystkie na topie, to jeszcze mają bardzo dużo wyświetleń i kliknięć. Ok, kolumny tam <laughs> też się przetłumaczyły z języka niderlandzkiego na angielski, gdzieś tutaj jeszcze polski się przewija. No ten tłumacz nie jest idealny, ale to nie o to nam chodzi. A jeżeli chodzi o wszystkie konwersje, to mieliśmy ich na te hasła 47, a 4, 15, 28, 35 z tych 47 zostało wygenerowanych przez tych topowych 7 haseł. Więc jest tu jakiś trend w stronę białych opasek, białych przepasek. Zaraz sobie do tego wrócimy. One też mają bardzo dobry CTR. Zwróćcie uwagę, że te hasła mają CTR rzędu tam 2%, no tu się pojawia 1, ale 2,6, 1,9, 1,4, a kolejne hasła już mają 0,5, 0,4, 0,8. Więc te hasła bardzo nam się tutaj wyróżniają, są topowe i są najpopularniejsze, generują dużo konwersji. Ale to, co mnie tutaj interesuje, to to, czy my znajdziemy jakieś hasła, które będą nam sugerować, że odbiorca używający takiego hasła nie szuka produktu, ale szuka albo informacji, albo chce coś zrobić samemu, chce to zrobić w domu, chce to zrobić tanio albo za darmo, bo to nie będzie odbiorca, który ma dużą szansę na konwersję. Takich odbiorców raczej nie chcemy mieć w swoich kampaniach. My chcemy kierować kampanię przede wszystkim do odbiorców, którzy mają potrzebę zakupową. Ok, tutaj mamy hasło Remove Burst Capillaries Yourself, czyli zakładam, że to jest coś, że chcemy usunąć jakieś pęknięte naczynka samemu. To jest coś, co prawdopodobnie dotyczy takiego właśnie zapytania, jak to zrobić samemu w domu. Takich haseł nie chcemy mieć w kampanii i o ile no, wykluczanie w języku angielskim nie będzie miało tutaj sensu, o tyle jak sobie to przełączymy faktycznie na oryginał, no to prawdopodobnie to słówko zelf czy self, nie wiem, jak to się czyta po niderlandzku, po holendersku, ono jest do wykluczenia i prawdopodobnie nam to załatwi wszystkie hasła dotyczące robienia rzeczy samemu w domu. Tu mamy kolejne hasło biała przepaska H&M. No H&M to jest sklep odzieżowy, to jest do wykluczenia jako nazwa sklepu, który też może sprzedawać tego typu opaski. Zaraz sobie w ogóle przejdziemy do zakładki produkty, żebym Wam pokazał, co to jest za opaska. I tutaj też mamy kolejny przykład Second Hair Pedicure Chair, czyli no, Używane z drugiej ręki, z second handu jakieś tam krzesło. To też jest hasło, które raczej będzie nam sugerowało, że osoba chce kupić coś taniego, coś używanego, nie coś, co jest sprzedawane jako nowe w sklepie, więc hasła typu second hand też byłyby do wykluczenia. Ale generalnie, jak tutaj przeglądam, wygląda to wszystko zdrowo. To są hasła, które po przetłumaczeniu na angielski wyglądają na trafione, czyli takie, że ktoś szuka konkretnie tych produktów, które są w sklepie dostępne. Więc nie widzę tutaj powodów do wielkich zmartwień akurat w tej kampanii, być może w innych to wygląda troszeczkę inaczej, ale przejdźmy jeszcze do zakładki produkty i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Mamy posortowane to po wyświetleniach. Teraz popatrzcie, jest ten produkt, to jest ta biała przepastka, która wygenerowała nam 16 tysięcy wyświetleń i aż 300 kliknięć, gdzie drugi produkt wygenerował tylko 2000 z kawałkiem wyświetleń i niecałe 30 kliknięć, no 10 razy mniej kliknięć. Jeżeli chodzi o tą przepaskę, to ona nam wygenerowała wszystkich konwersji 61 o łącznej wartości 2,5 tysiąca euro. I to jest bardzo dużo. Jak sobie wrócimy do widoku kampanii, to cała kampania kosztowała nas w tym czasie 66 euro. Ona nam wygenerowała 86 konwersji o łącznej wartości 2700. A jak wejdziemy w produkty, to koszt tego produktu to było 31 euro z 66, czyli prawie połowa. Konwersji mamy 61 z 80 kilku, czyli też 3/4 wszystkich konwersji wygenerował ten jeden produkt, a wartość wszystkich konwersji to jest 2400 z 2700, czyli generalnie cała ta kampania ma tak rewelacyjny wynik, bo ten jeden produkt ma tak rewelacyjny wynik. I to, co ja bym tutaj proponował, co bym sugerował zrobić, to jest wydzielić ten jeden produkt do osobnej kampanii. Wtedy będziemy mogli przeznaczyć na niego osobny budżet, duży budżet, fajny budżet. Ten produkt się rewelacyjnie sprzedaje i będziemy mogli sobie analizować jego performance, jego statystyki jako osobny produkt, a jednocześnie ta cała reszta produktów troszeczkę odetchnie i zacznie się też wyświetlać i będzie miała jakiś budżet do dyspozycji, no bo w tej chwili połowę tego budżetu zjada jeden produkt. Więc to bym proponował zrobić. Zwróćmy jeszcze uwagę też na to, że wartość wszystkich konwersji to jest 2,5 tysiąca euro. Tych konwersji było 60, a produkt kosztuje 3 euro z hakiem, tam niecałe 4. Czyli jakby ludzie kupowali po jednej sztuce, to 60 koszyków razy 4 euro to byłoby jakieś tam 240 euro koszyków, a mamy tutaj 2400, praktycznie 10 razy więcej. Więc widać, że jednocześnie te produkty są kupowane tak hurtem w wielu sztukach, 10, 15, 20 sztuk, pewnie niektórzy mniej, niektórzy więcej, ale no widać ewidentnie, że trafiamy tutaj do osób, które to kupują w dużej ilości, czyli nie kupują tego sami sobie do domu gdzieś tam, żeby sobie maseczkę nałożyć wieczorem przed snem, tylko kupują to po prostu do swoich salonów, więc trafiamy do właścicieli salonów. Bardzo dobra wiadomość.
Rewelacyjny produkt i w ten sposób chciałbym tutaj kontynuować tą analizę. No niestety tutaj się muszę zatrzymać, bo ogranicza mnie czas, ale jak sobie wrócę do widoku kampanii, no to w ten sposób chciałbym analizować te kampanie. Przede wszystkim w tych kampaniach na dole zrobiłbym coś, żeby one zaczęły wydawać cały budżet, bo one mają mało kliknięć i trudno jest coś powiedzieć o ich performance, o tym, jak one sobie radzą, dlatego że no, na razie nic nie wiemy, nie? Mamy 30 kliknięć przez cały miesiąc. Nie ogranicza nas tutaj budżet na razie, tylko ogranicza nas to, że no, mamy małe zasięgi, a jednocześnie stawki w tych kampaniach są stosunkowo wysokie, czyli te stawki są ustawione wysoko i to może powodować, że kampania się nie wyświetla, no bo system się boi wydawać ten budżet, bo boi się, że go przekroczy i boi się tak bardzo, że go w ogóle nie wydaje. Więc prawdopodobnie bym tutaj sugerował no po prostu podnieść te budżety, nie wiem, do 15-20 euro dziennie, dać temu, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie i zobaczyć, co tam się wydarzy. Wtedy one powinny zacząć się troszeczkę szerzej wyświetlać i zobaczylibyśmy, na co się te wyświetlenia przekładają. Ale zdecydowanie na samym początku trzeba zadbać o tą kolumnę konwersję i wartość konwersji, i współczynnik konwersji, i ROAS. Potrzebujemy, żeby tutaj nam się zdrowe, poprawne dane zbierały o zakupach. Bo tą analizę, którą ja dzisiaj robiłem, to była analiza oparta o założenie, że dodawanie produktów do koszyka nam się przekłada na zakupy. To nie musi być poprawne założenie, ja mogę się tutaj mylić. Zalecam sprawdzić to, zweryfikować to w praktyce, czy tak faktycznie jest. I tutaj się dzisiaj zatrzymam. Jeżeli taki audyt Ci się podobał i chciałbyś albo chciałabyś, żebym taki audyt przeprowadził na Twoim sklepie, na Twoich kampaniach, napisz do mnie maila, namiary znajdziesz w opisie do tego filmu, a ja się tutaj żegnam. Do zobaczenia. Cześć!